Nowy tydzień, nowa filia. Gdzie tym razem Was zabiorę? Zaraz się przekonacie. Tymczasem idziemy. Dziś odwiedzamy pewną filię na terenie miasta. Jaką? Za chwilę się okaże. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy? Na filii numer 2.
Znajdujemy się na filii numer 2, która w 2019 roku przeszła generalny remont. Remont trwał 5 miesięcy i pod koniec miesiąca maja czytelnicy mogli odwiedzić bibliotekę, jak i również wypożyczyć nowości. Nowości miałyśmy około 800 egzemplarzy. Podczas każdego miesiąca praktycznie odwiedzało bibliotekę 50-60 osób. W ciągu roku przez te 7 miesięcy miałyśmy 15 600 wypożyczeń, odwiedzin 6 tysięcy. Natomiast ten rok 2020 jest rokiem trudnym. Zakupionych książek mamy, a jest miesiąc wrzesień, około 50 egzemplarzy. Pozyskałyśmy 200 egzemplarzy od czytelników. Są to książki, które czytelnicy kupują, przeczytają i przynoszą do biblioteki. Mamy czytelniczkę, panią Dorotę, która kupuje książki po przeczytaniu, a jest 2 razy w miesiącu, po przeczytaniu przynosi książki dla nas.
Prześlicznie. Panie przez tyle lat to sobie zasłużyły na takie piękne pomieszczenia. Naprawdę, aż miło jest tutaj przychodzić, pachnie świeżością. A panie są przede wszystkim przemiłe. To są tak miłe. Nie wiem, muszę zdjąć tę maskę. Zdejmę, bo w tej maseczce także są naprawdę przemiłe i z miłą chęcią ja tutaj przychodzę, a poza tym jeszcze doradzą, pomogą. Są tak uprzejme, że ja w samych superlatywach tylko mogę o tych paniach powiedzieć. I polecam tą bibliotekę wszystkim. Nie mówiąc o tym, że ja mieszkam na Piaskach, to mam bardzo bliziutko. I odkąd przeszłam na emeryturę, to zaczęłam czytać książki. Więcej, po prostu już nie kupuję. Wiadomo, a tyle jest książek, że każdy coś sobie wybierze. Naprawdę. Polecam.
Najbardziej poczytne są też książki pani Michalak, następnie pani Gargaś, Pani Dorota Gąsiorowska. Często wypożyczane te książki. Przechodzimy dalej. To pomieszczenie to czytelnia. W obecnej chwili tu znajdują się książki na kwarantannie, która trwa 3 dni. Przed pandemią można tu było przeczytać prasę, następnie również skorzystać z księgozbioru podręcznego. Odbywały się tu spotkania z osobami bardzo ciekawymi. Były również spotkania dyskusyjnego klubu książki, a w przyszłości możemy zrobić małą wystawę. Jest sprzęt w obecnej chwili zamontowany.
Pani Alu, co to za zdjęcia, co to za autografy?
Pracuje ze mną koleżanka, pani Agnieszka, która się interesuje literaturą kryminalną i nie tylko. Jeździ na targi książki, pozyskuje od autorów autografy, następnie udostępnia to w bibliotece. Cieszą się ogromnie zainteresowaniem czytelników, a poza tym pozyskujemy od tych pisarzy również książki dla biblioteki. Także serdecznie zapraszam do odwiedzenia i zobaczenia danych pozycji.
Chwila relaksu w Miejskiej Bibliotece? Na filii numer 2 to możliwe. Do zobaczenia w kolejnej filii. Pa!